Dzień dobry, witam serdecznie w mojej zielonej pasji. Takim to tutaj pięknym akcentem fiołkowym chciałam się przywitać. No i pokazać krótką relację tutaj z tego, co się dzieje w tej chwili na moich parapetach. Przepraszam bardzo, że dosyć długo nic nie nagrywałam, ale choróbska dzieci mnie totalnie powaliły. Jeszcze córcia tam w tle pewnie będzie troszeczkę pokasływać. No ale byłyśmy u lekarza, możemy wyjść na dwór, więc być może śniegi w końcu odpuściły. Jak widać, błoto straszne, więc być może uda mi się co nieco i z ogrodu nagrać. Właśnie widzę, tam śnieżyca się wychyliła. O! No i ciemierniki się spod śniegu zaczynają podnosić, zbierać. <clears throat> A więc tak, rozkwitł w końcu afrykański fiołek, tak. Tamte jeszcze, te nowe moje jeszcze nie, ale mają się całkiem nieźle, jeszcze tam nic się nie dzieje. No i chciałam się pochwalić moimi dwoma nowymi nabytkami, a mianowicie miniaturowymi storczykami. No po prostu jak je zobaczyłam, musiały być moje, a że był Dzień Kobiet. Także zostałam obdarowana kwiatami, mogłam sobie wybierać co chcę. Oczywiście na storczykach się nie skończyło, od razu mówię, tylko że tak. Powiem, że historia z tymi storczykami była taka, że no piękne są, mają piękne kwiaty i w ogóle. Na pierwszy rzut oka było wszystko cudownie. I tylko się skupiałam na tych kwiatach, a się okazało, że korzenie to po prostu jedna wielka porażka. Na dodatek na jakimś, nie wiem, korku prawdopodobnie z włókna kokosowego szczepione były te storczyki, przynajmniej te miniaturowe. Całe korzenie musiałam oczyszczać, no i niestety z tych korzeni to niewiele zostało, bo wszystko przez ten korek było zgniłe. Większość. W jednym kwiatku chyba jeden korzeń został dosłownie. Nie wiem, czy pociągnie tą burzę kwiatów. W drugim nieco lepiej było. No ale jak na razie patrzę, że jeszcze się trzymają, więc mam nadzieję, że będą twarde sztuki. Tutaj dalej zaczynają kwitnąć, jak widać. Pogodziłam się z cyklamemami, tak. Ładnie, ładnie rosną. No nie jest jakieś to super wow obfite kwitnienie, ale jak widać pączki kolejne idą, kwiatki również.
No i te kolory tych storczyków, po prostu bajka. One są takie drobniutkie, ale tak obsypane tymi kwiatkami, że no mam nadzieję, że mi nie zmarnieją. Próbuję je ratować, są w nowym podłożu, także mają szansę na nowe życie. No i tu ostatni cyklanem. Tak, tutaj też widziałam, o, kolejny pączek idzie, tak, także no dogadujemy się. Trochę nam się zeszło, ale dogadujemy się. Czym chciałam się tutaj jeszcze pochwalić? Proszę bardzo, to są te moje cyklanemy z moich nasionek. Tak, ten jeden, co zawiązał nasionka. Wszystkie na razie pięknie rosną, coraz to lepiej im to wychodzi. Nie jest źle, zastanawiam się, co dalej z nimi. Za jakiś czas, jak już tak troszeczkę się wzmocnią, rozpikuję je. Także tak to wygląda w tym moim pokoju biurowym. Tutaj podczas sprzątania troszeczkę połamałam, niestety. O, kwiatek storczyka leży tu. No ale idą kolejny pączek jest, więc nie jest taka tragedia. No i one tutaj sobie dalej kwitną, tak, kwitną, przekwitają. O, ten się w pełni rozkwitł. Tutaj kolejny pąka otwiera. I tutaj taki. Niestety jeszcze nie wiszą na mojej obiecanej ściance. No jakoś się za mało czasu, za dużo się dzieje, wybaczcie, bo dużo wysiewów teraz porobiłam i właśnie zabiorę Was do mojej stacji z wysiewami, żeby pokazać, cóż tu się pozmieniało. Ano pozmieniało się, może tak, żeby długo to nie trwało wszystko. Kurkuma wygląda w tej chwili już tak. No jak strzeliła z dnia na dzień, także na razie jest dobrze. Na razie jest dobrze. Tak samo spójrzcie. Kaladium moje. Kaladium moje i alokazja, proszę bardzo. Pięknie startują, tak. No dwie cebulki planuję sobie dokupić, nawet już do koszyka je sobie wrzuciłam na Allegro, tak? Nie, przepraszam, w Beneksie bodajże. W Beneksie. Małą ofertę póki co mają tych kaladium. Chciałam sobie po prostu takie inne dobrać. Mimo że to jest z tych bardziej czerwonych, tak? To jest bardziej te takie różowe. Jeszcze jakieś tutaj idą, widzę, ale nie wiem, jakie to są kolory, więc chciałam sobie białe dobrać i takie naprawdę czerwoniaste, bo tutaj miałam w zeszłym roku takie różowe, mocno różowe. Nie wiem, czy będzie, czy to właśnie to mi wyleciało. To się później okaże. Tu z moich wysiewów moje pierwiosnki. Proszę bardzo, tak wyglądają na chwilę obecną. Najlepiej ząbkowany, tak.
Te, które z powrotem wyniosłam, no to teraz już z powrotem przyniosłam. No i troszeczkę widzę, że zaczynają kiełkować. Bezłodygowy na przykład, tak. Trochę tu widzę i parę widziałam, o, takie gdzieś tu maleństwa, o właśnie, wychodzą. Tutaj, tutaj, te omszone w końcu. No mam nadzieję, że coś się w tym temacie ruszy bardziej. Rozpikowane. Dużo rzeczy pikowałam, dlatego też tak mi nie było, ponieważ tak, krwiściągi. O, tak rozpikowałam sobie. A tutaj w ogóle rośnie mój piękny, kolejnego liścia cudnego wypuścił. No bajka. I idzie następny, proszę bardzo, tam. To jest mój filodendron verrucosum, tak. Verrucosum. No cudny jest, po prostu jestem nim zakochana. Tutaj lak wysiałam sobie. Ślicznie się teraz prezentuje, jak na razie, gruby jakiś taki ładny byczek. Tak. No i są różne podzielone opinie, że on zimuje, że nie zimuje. No podejrzewam, że to jest tak jak z lwią paszczą. Że jeśli zima łagodna, no to jest w stanie pewnie przezimować. Jeśli zima sroga, no to niestety traktujemy go jako roślinę jednoroczną. Przynajmniej ja tak sobie tłumaczę, spróbuję go przezimować, spróbuję dosiać dosiewki, zrobić jesienią już tak może w gruncie albo w tunelu i zobaczę, czy wykiełkują, czy będzie ok. Tutaj żeniszek. Żeniszek, to jest nadwyżka już żeniszka, ponieważ żeniszka mam tutaj rozpikowanego. Dużo, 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 dużo. I tutaj mam Floksę Drummonda, tak? Dwie paletki z tych gwieździstych, a tu trzecia paletka później wysiewana z tego takiego gładkiego, no ja to tak powiem, tak? Bo ten jest taki bardziej ząbkowany. To by było tutaj. Ach, mam jeszcze tytoń ozdobny. Przepraszam, nie ozdobny, tylko leśny. Tytoń leśny. Ten wielki taki. Ma pachnieć pięknie, więc mam nadzieję, że będzie. Na razie nic z nim nie robię. No a tutaj moje surfinie. O, aż jedna sadzoneczka, już tutaj nic więcej nie robię. I druga ze 100 sztuk, no to no mówię, na dwie donice będzie, może na trzy, jak się utrzymają. Jak je podzielimy, to jest ta błękitna.
Tutaj, o tym się pochwalę. To jest z moich nasionek pozbieranych. Jeżóweczka moja, już rozpikowana, tak. I tutaj, a ta bliżej mnie, też już rozpikowana, ale z nasion zakupionych, z takiego miksa nasion. Także, o, moja pomocnica przyszła. Ładne geranium, ładne pachnie. Tutaj już wysiałam aksamitki. Aksamitkę Bolero i aksamitkę drugą Carmen. Z takich tych tradycyjnych, ale z tych ciemnych, niziutkich. Tu mam jeszcze nadwyżki koleusów. Tyle mam jeszcze na razie nadwyżki. A co do koleusów, to też już rozpikowałam. I tak, to są ostatnie pikowania. Już nie miałam takich pojedynczych kuwetek, więc porobiłam takie troszeczkę miksy. Jezu, ten jaki piękny, ciemny, jaki śliczny, zobaczcie. No naprawdę, kilka będzie takich, widzę, rarytasików. O, już widać kolorki w nich, tak. I tutaj będzie jakiś taki, widać, taki ni to zielony, ni to pomarańczowy. I tutaj są rozpikowane. Te pierwsze właśnie pikowania to były takie, że dużo zielonych, ale widzę, jest i tu jakiś taki już z plamką, tak. O, i mamy i zielsko już nawet przy okazji. Tak, moja córcia, przepraszam bardzo, też mi pomaga tutaj. No i tu jest taka trzecia paleta tych rozpikowanych. Tak, ładnie całkiem się mają. No a tutaj podzieliłam sobie jeszcze te, które miałam z pozyskanych tych szczepek. Więc podzieliłam je sobie jeszcze. Pouszczykiwałam co po niektóre i dalej ukorzeniam. O, ten jest właśnie też już ukorzenia się w tej chwili. Taki jesienny. No fajne, takie postrzępione są. Te ukorzeniam, bo je podzieliłam, pouszczykiwałam, więc się ukorzeniają. To jest z tych dużych takich.
Mama, patrz.
No i tutaj nic się więcej nie zmieniło, oprócz tego, że poszły w górę. Właśnie nie wiem, czy przypadkiem nie będę ich cięła.
Mama, patrz.
Zobaczymy. Tak, tutaj córka mi pokazuje. A tutaj są pelargonie. Więc tak, tutaj jest taka różowa.
Mama, hoka.
Tak, wysokie drzewko. Tutaj jest ta różowa. W tej chwili to są te moje z nasionek. Już wyglądają tak. Tutaj jest paletka z tym, z siewkami z miksa.
Mama, hoka.
Siewki z miksa w tej chwili tak wyglądają, czyli tu różnokolorowe, więc nawet nie miałam co ich brać, rozdzielać, bo nie wiedziałam jak, więc takie sobie kompozycje porobiłam, takie później pójdą do gruntu. Ach, czym się chciałam podzielić i pochwalić. Czym się chciałam podzielić? Moja budleja biała. Proszę bardzo. Z mojego wysiewu zawiązała nasionka mi moja budleja. Nie wiem, jak to wam pokażę. O, teraz ładnie widać. Moja budleja zawiązała nasionka i mówię, spróbuję, zobaczę. To już było po tych mrozach, czy...
Hoka.
Wysoka, tak. I stwierdziłam, że sobie rozmnożę. Raz udało mi się wysiać fioletową, chociaż miała być z tych trikolor, wyszła fioletowa. Mówię, zobaczę z białą. Bardzo się dopytywał mój sąsiad, jeśli by mi się powiodło, jeśli by się dochowały, no to będę miała sadzoneczki budlei Dawida. Cóż tu jeszcze mam? Tutaj mam tą aksamitkę wąskolistną, ale taką cytrynkową. Tak. Niestety, drugi raz partię wysiałam wąskolistnej miksa kolorów, no i niestety nie mogę się ich doczekać, a aksamitka szybko kiełkuje, więc nie wiem, prawdopodobnie mam partię nasion jakąś przeterminowaną. Tutaj mamy czyśćca wełnistego, już w tej chwili tak wygląda. Proszę bardzo, tyle sadzoneczek mi wyszło z tych moich wysiewów. Tu jest mój zwariegatowany liść laurowy, no i nadal utrzymuje wariegację, jak widać. Jestem z niego zadowolona. Wprawdzie wygląda śmiesznie, bo ja go obskubywałam, żeby nie szedł w regres, tak? Więc od samego dołu ma te listki z wariegacją. Proszę bardzo, takie. Śmiesznie to trochę wygląda, tu go właśnie cięłam. No i puścił kolejne liście z wariegacją. Pójdzie na taras, większą doniczkę, więc prawdopodobnie, no może być tak, że pójdzie w ten regres, a jak nie, no to może będzie całkiem fajny okaz. Tutaj jest mój epificik, tak? Epiphyllum chrysocardium, które cały czas ukorzeniam, cały czas. No widać, że się chyba ukorzeniło, bo ładne ma mięsiste listki, tylko teraz czekamy, aż coś wypuści, nawet chyba coś puszcza. To jest odratowane ze zmrożonego okazu, który kiedyś tam zamówiłam dla mojej mamy i przyszedł przemarznięty. I pocięłam to, co było nieprzemrożone, z nadzieją, że się ukorzeni. No i tak widać, nawet w miarę się ukorzenia. To z tej półeczki tyle.
Tak wyglądają teraz na chwilę obecną papirusy, tak, które w zimę rozmnażałam, więc są takie liche, ale jak słońce dostaną, będzie ok. Cóż my tu jeszcze mamy? Cóż my tu jeszcze mamy? Tak wyglądają sadzonki, które też ukorzeniałam zimą, szczepki magii polskiej, czyli kocanki włoskiej, tak. Te to już są takie na bogato, bo te były wcześniej ukorzeniane, tamte poszły później. No i co? Majeranek nasz ma się też nieźle. Przetrwał te ciemne dni, przetrwał, także nie jest źle. Z takich ciekawszych rzeczy. No, niektóre, powiem szczerze, moje supertunie, proszę bardzo. Te, co tu w zimę ukorzeniałam. Niektóre są ok, przeszły to, co najgorsze i żyją. Niektóre jeszcze ratujemy. Trochę chyba ten cynamon pomógł. Będzie żyła. Mam nadzieję. W dalszym ciągu w tym roku nie powiodło mi się wysianie. Nie wiem, co się zadziało. Nie widzę nadal, raptem dwie sztuki wykiełkowały tylko werbeny patagońskiej. No liczę na to, że w ogrodzie będę miała jej sporo. Raz, dwa, o, takie stoją tutaj pirdeczki małe, przepraszam za wyrażenie. Ale za to, co chciałam pokazać, zaskoczyła mnie kolczurka. Czy wy to widzicie? Ona ma chyba pąki na kwiaty już. Ja nie wiem, pierwszy raz mam do czynienia z kolczurką, aż ją wezmę, chyba tutaj postawię. Patrzcie, tu w tych kącikach. O, i tu na czubku. Nie chcę się wyostrzyć. O, to są chyba kwiatuszki. Zobaczcie. O no, tam mi się coś wyostrzyło, co nie... O! No tak, to są pączki. Jestem w szoku. No fajnie, cieszę się bardzo. Zobaczę, puszczę jej większą podporę. Tutaj jeszcze co Wam chcę pokazać. Już pomidorki. Już albo dopiero. Wczoraj wysiewałam. Będę miała tak, koktajlowe brązowe, koktajlowe żółte takie gruszeczki.
Czekolatę Amazonka, czyli brązowe duże. Apelsin żółte, czyli takiej średniej wielkości żółte, bardzo dobre dla osób dbających o dietę. Podobno, tak się doczytałam. Malinowy warszawski i malinowy ożarowski. Oraz tutaj takie już, na których mi nieco mniej zależało, mniej ich sadzę po prostu, bo są bardzo wielkie owocniki, tak? Czyli pomidory są bardzo duże, ale mało zawiązują na krzaczku, bardzo ich mało jest, więc to tak tylko po prostu, przepraszam, ale córka mnie tu męczy. Jeszcze Marisol, bratka malina. Tutaj mam, kiedyś z pracy mąż przyniósł koktajlowy czerwony, taki piramidka bardziej, koktajlowy. Skóra twarda jak na byku, ale wiecie jaki przepyszny, słodki, więc sobie parę wysiałam. No i Guido to też jest z tych wielkich. Tu mam cały już prawie stół <laughs> zastawiony gościnny. Jak goście przyjadą, to nie będę miała gdzie gości posadzić. Tych moich pelargonii, które zimowały w garażu, porozsadzane, poprzesadzane, na chwilę obecną już tak wyglądają. Tak, tutaj stoją, ponieważ tu mam dużo światła, okno południowe. Ach, i co chciałam jeszcze pokazać? Wczoraj wysadziłam w takie dwie wielkie donice tarasowe. Posadziłam tuberozę wonną. Nie wiem, czy ktoś o niej słyszał. Jeśli tak, niech się wypowie na temat niej, bo z tego, co ja czytałam, ja myślałam, że ją się sadzi tak jak mieczyki i wykopuje jak mieczyki. Pięknie ma pachnieć, piękne kwiaty. Z tym, że doczytałam się, że w naszych warunkach ona nie wytworzy bulw potomnych. Za krótki okres wegetacji, gdyż jest to roślina z ciepłych krajów sprowadzana. Także no troszeczkę się rozczarowałam. Chcąc w Polsce ją mieć na kwiat, trzeba by było chyba rok cebulki zamawiać, tak? Ona ma dosyć duże te bulwy, swoje cebule. No i właśnie tu jest też szczegół, żeby zamawiać duże. Sprawdzać, jakie są w ofercie, gdyż mała nie zakwitnie. Jedynie tylko duża, pełna bulwa zakwitnie, ma szansę w naszym klimacie zakwitnąć. No jest to mój tegoroczny eksperyment. Jeśli się uda, jeśli zakwitną, oczywiście będzie relacja. No i zobaczymy, czy faktycznie tak pięknie pachnie, jak mówią. To chyba by było z takich nowości na tyle, a nie, przepraszam, jeszcze oczywiście ten Dzień Kobiet cały czas mam gdzieś tam za uchem. I cóż jeszcze chciałam pokazać? Przepraszam za bajzel, ale tu córka urzęduje. To dostałam od siostrzeńca. No piękny hibiskus oczywiście, ten taki domowy.
Ale się uśmiałam, ponieważ ja sobie wcześniej hibiskusa też kupiłam. Była oferta oczywiście w Biedronce. I pozazdrościłam mojej teściowej, tak? Miała pięknego hibiskusa. Nawet próbowałam jej szczepkę podkraść, ale mi się nie ukorzenił, więc sobie w tym roku sama kupiłam. I miałam sobie drugiego dokupić, żeby było do pary. No to drugiego dostałam od siostrzeńca. Ten jest taki, a ten, którego ja sobie kupiłam, taram, no bóstwo! Nawet nie wiedziałam, że jest pełny, bo kupowałam go, to miał same tylko pąki. Jedna gałąź na dodatek była obłamana, ale chyba się, przynajmniej taka nadruszona, zwiędnięta. Od razu poszły do przesadzenia, bo poprzerastana donica była. No cudowny, po prostu no jest przepiękny, tfu, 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 tak? Niech sobie pięknie rośnie, kwitnie i w ogóle. No ale jestem nim zachwycona. A już miałam żadnych kwiatków nie kupować, nic, absolutnie nic, jak to zwykle. No, to tak to u mnie Dzień Kobiet się skończył, że jestem obczęstowana, tak raz, że sama sobie kupiłam z tej intencji ten okaz. Tutaj dostałam ten okaz, no piękny jest. Ten jest pojedynczy, ale w ogóle no też jest taki piękny, ten środek ma cudowny i jest taki ekri, może w telefonie wygląda na białego, ale jest taki ekri. No i oczywiście tamte storczyki. Tu jeszcze rzut zrobimy na ceropegię, która ma się całkiem nieźle po zimie, nawet nie jest jakaś łysa i w ogóle. Tym bardziej, że to była maciupeńka sadzonka, także cały ten sezon zimowy rosła, rosła, tu ma dobrze, ma słoneczko, jasno. No i tutaj są kolejne babysie innych ceropegii, już bardziej takich kolekcjonerskich. O, jakiś robaczek z ziemi mi wyszedł. Właśnie jakieś robaczki mnie atakują, wiecie? Strasznie mi tu fruwają. I nie wiem, skąd one się biorą. Gdzieś z ziemi jakiejś widocznie mi się wykluły. Trzeba będzie je czymś nakarmić tutaj porządnie. Dobrze. To już nie przeciągam, nie gadam. Idę na dwór, ponieważ pogoda się troszeczkę wyklarowała. Nie będę nic robić. Może uda mi się coś nagrać, a tam jak widzicie w dali takie leżą betonowe przęsła. To mój warzywnik przyjechał. Oj, była draka z tą firmą. Ajajaj. Ale przynajmniej przęsła dotarły w końcu. Montażu nie zrobią panowie, bo ich pracownik zaniemógł niestety.
No i będę musiała z mężem jakoś to teraz przez weekend ogarnąć. Może sąsiada poprosimy. Zobaczymy. Bo już niedługo trzeba warzywnik zasiewać. A on jeszcze leży w proszku. To pozdrawiam serdecznie. I kochani, przepraszam, że mnie tyle czasu nie było. Postaram się ponadrabiać troszeczkę. Mam dużo pracy w ogrodzie, dużo pracy w tunelu i przy wysiewach, i przy chorych dzieciach, więc wszystko, wszystko naraz teraz będzie się działo. Mam nadzieję, że jakoś to dam radę ogarnąć. Roślinki sobie się rozrastają, ruszyły teraz, jak co nieco. O, tutaj Syngonium Trileaf, tak, Wonder przesadziłam też wczoraj. Także no jedynie Maranta to mi kuleje, a reszta ładnie, ładnie ruszyła, bardzo ładnie. Roślinki też wszystkie czyściłam, myłam po zimie. Proszę bardzo. No całkiem wyglądają nieźle, całkiem nieźle przezimowały. Tutaj mam Milk Confetti, tak, ładne. To są te dzidziusie biedronkowe, jeszcze tak może rzucimy. No już teraz nie takie dzidziusie, zobaczcie, jak ładnie ruszyły, jak ładnie rosną. Żadnego jeszcze nie ukatrupiłam, bo ja mam talent, jak są takie maleńkie roślinki, że one u mnie marnieją, ale nie. Wszystkie te trzy, które wtedy kupiłam, rosną pięknie, rurki puszczają, także wszystko ładnie. O! I to jest moja duma jak na razie. Syngonium to jest kilka sadzonek różnych odmian. Już teraz naprawdę kończę, bo chcę wyjść na dwór, się troszeczkę dotlenić. Więc buziaczki i do następnej odsłony.